Cześć, tutaj Damian z TRIGAR. W kwietniu firma Garmin wypuściła na rynek kolejną nowość. Tym razem mowa o modelu Instinct 2X Solar. Pojawienie się tego modelu z pewnością ucieszy wszystkich miłośników dużych zegarków. Od tego momentu bardzo wytrzymała i odporna na warunki zewnętrzne seria Instinct będzie występowała w trzech rozmiarach. W najmniejszym Instinct 2S, w średnim Instinct 2 oraz omawianym w dzisiejszym filmie Instinct 2X Solar. Model Garmin Instinct 2X Solar pojawił się w dwóch wariantach. Podstawowym, który występuje w kolorach grafitowym, czerwonym, mchowym i mlecznego kwarcu oraz w wersji Tactical, którą możemy zakupić w kolorze czarnym i jasnobrązowym. Każdy z nich ma taką samą średnicę koperty wynoszącą 50 mm oraz pasek o szerokości 26 mm, który pasuje na nadgarstki o obwodzie od 145 do 228 mm. Zegarek został wyposażony w wyświetlacz o przekątnej 1,1 cala. Modele Instinct 2 i Instinct 2S są odpowiednio mniejsze, a ich wymiary widzicie właśnie na ekranie. Zegarek Instinct 2X Solar, jak każdy model serii Instinct, posiada monochromatyczny wyświetlacz. Ten rodzaj wyświetlacza pobiera dużo mniej energii niż stosowane w innych modelach marki Garmin wyświetlacze AMOLED czy Memory in Pixel. Dzięki temu czas pracy modelu Garmin Instinct 2X Solar wynosi do 40 dni w trybie zegarka, a przy odpowiednio dużym nasłonecznieniu i ekspozycji na światło słoneczne może być nieograniczony. W trybie GPS czas pracy tego modelu również jest bardzo długi i wynosi do 60 godzin, a przy odpowiednim nasłonecznieniu może się jeszcze wydłużyć do aż 145 godzin. Należy dodać, że tak samo jak w modelu Fenix 7 w wersji X, tak i w modelu Instinct 2X każdy zegarek będzie wyposażony w doładowanie solarne. Jedynie mniejsze modele Instinct 2 mogą występować w wersji niesolarnej. Co nowego znajdziemy w modelu Instinct 2X Solar, czego nie było we wcześniejszych modelach tej serii? Model Instinct 2X Solar, tak samo jak inne duże modele zegarków Garmin, takie jak Fenix 7X czy Enduro 2, został wyposażony w latarkę LED. To rozwiązanie jest bardzo wygodne, ponieważ nosząc zegarek na ręku, mamy latarkę zawsze przy sobie i możemy jej użyć w dowolnym momencie. Posiada ona wiele trybów świecenia, możemy ją także skonfigurować zgodnie ze swoimi preferencjami. Wersja standardowa modelu 2X Solar została wyposażona w latarkę emitującą światło białe i czerwone. W wersji Tactical w miejsce czerwonej latarki pojawiła się latarka zielona. Model Instinct 2X Solar został wyposażony w dużo bardziej dokładny wielopasmowy GPS. Jest to szczególnie istotne dla osób wykonujących aktywności w trudnych warunkach terenowych, takich jak na przykład gęsty las, gdzie dostęp do otwartego nieba jest utrudniony.
Zegarek został wyposażony w funkcję gotowość do treningu. Wskaźnik ten na skali od 1 do 100 pokazuje nam, w jakim stopniu nasze ciało jest gotowe na zbliżającą się jednostkę treningową. Do tego modelu dodano także jeszcze jedną funkcję odzwierciedlającą nasz stan zdrowia i równowagę pomiędzy regeneracją a treningiem, czyli status zmienności tętna. Model Instinct 2X Solar został również wyposażony w funkcję raportu porannego. Dzięki tej funkcji na urządzeniu po przebudzeniu widzimy dane dotyczące snu oraz ogólnej regeneracji, a także informacje dotyczące zbliżających się zaplanowanych przez nas wydarzeń, takich jak zawody lub dzisiejszy trening. Więcej o raporcie porannym mówiliśmy w jednym z filmów, link do niego zamieszczamy w opisie. Poza wspomnianymi nowościami w modelu Garmin Instinct 2X Solar znajdziemy także m.in. płatności zbliżeniowe Garmin Pay, nadgarstkowy pomiar tętna, pulsoksymetr, powiadomienia z telefonu, wysokościomierz, barometr, kompas oraz wiele trybów sportowych, w tym także aktywności typu multisport, do których jest zaliczany triatlon. Wersja Tactical modelu Instinct 2X Solar została dodatkowo rozszerzona o funkcje taktyczne, m.in. są to zgodność z noktowizorem, tryb ukrycia, dwa formaty pozycji, tryb Jump Master czy dodatkowo płatna opcja kalkulatora balistycznego. Kupując model Instinct 2X Solar w pudełku poza zegarkiem i instrukcją obsługi znajdziemy jeszcze kabel do ładowania. Jest on zakończony wejściem USB typu C, a nie jak w mniejszych modelach serii Instinct USB-A. Druga strona pozostaje taka sama jak we wcześniej stosowanych modelach tej serii.
Wszystkie wersje modelu Garmin Instinct 2X Solar możecie zakupić w naszym sklepie internetowym trigar.pl oraz w naszych sklepach stacjonarnych w równie niskich cenach. W naszej ofercie znajdziecie także modele Instinct w innych, mniejszych rozmiarach. Jeśli chcecie być na bieżąco z wszelkimi nowościami od firmy Garmin, subskrybujcie nasz kanał. To tyle na dzisiaj. Cześć!